Witam mistrza.
Witam, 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 cześć.
W jakiej formie jesteś?
Okaże się, okaże się.
Zobaczymy w praniu.
Po biegu jeszcze powiem kilka słów
Na trasie.
Po raz, po raz kolejny, co?
o rozgrzewce, kilka słów o trasie.
No jak żeby nie, no witamy się, no.
Troszeczkę jedną uwagę, szczególnie przy zbieganiu dookoła
Który raz biegniesz?
Piąty,
zbiornika, ale
Piąty chyba, no.
piąty, piąty, piąty.
to już przed samym biegiem dla wszystkich.
No, będziesz na moim filmie.
B.
Trzy, dwa, jeden, start!
Dobrze, teraz prosimy żołnierzy. No idźcie, idźcie, Nordin idzie. Żołnierze sobie poradzą. I żołnierze zapraszamy na linię startu. Jak wyprzedzicie ich, to trudno, no.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Gorąco brawa i ruszyli wszyscy. Teraz mamy czas tutaj, żeby się poczęstować czymś.
Zaczęło to się w dwa tysiące czternastym roku, kiedy dowódcą drugiej kompanii szturmowej był y, wtedy porucznik czy kapitan, ja już nie pamiętam, Skrzek, prawda? Później ko, to kontynuował to Wojtek Tierentiew, y, a szczególnie zasłużył się Tomek Neumann, który bardzo, bardzo pragnął, żeby druga kompania szturmowa i jego żołnierze uczestniczyli w tym biegu. Y, ten bieg to jest siódmy. Naj, najbardziej pamiętny bieg to jest piąty, kiedy rozpoczynaliśmy nad zalewem, witaliśmy się z panem burmistrzem, no, <laughs> nie zastępcą, i wtedy przyszła burza z piorunami, zalała całą Kazimierzę i nie miał kto zjeść grochówki, o to było najważniejszą sprawą, prawda? Całe dwa kotły pojechały z powrotem do Krakowa. Za chwileczkę odbędzie się ten bieg i zapraszam was również na następny, na ósmy. A ósmy to już będzie najprawdopodobniej na tradycyjnej trasie, na trasie wokoło, wokół zbiornika. I wtedy będzie również wystawa sprzętu żołnierskiego, no i będzie ta grochówka, którą po raz kolejny ufunduję, będzie można zjeść do znoju. Zapraszam, życzę miłego biegania. Dziękuję.
Jako dowódca drugiej kompanii szturmowej jest mi niezmiernie miło, że tutaj druga kompania razem ze mną będzie w tym roku. Jest to mój pierwszy raz tutaj w Kazimierzy Wielkiej, niemniej jednak będę parł do tego, że żeby co roku i każdego roku kolejnego, gdy będzie kolejna edycja biegu upamiętniającego majora Ludwika Zwolańskiego, żeby druga kompania uczestniczyła i będzie uczestniczyła zawsze. Dziękuję.
Jeszcze dwa słowa. Z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy operacji Market Garden druga kompania szturmowa brała udział w, w pokazie przepłynięcia Renu przez y, żołnierzy tej kompanii. A jako Jako Zwolański wystąpił wtedy jej dowódca Sławomir Mosoń. Dziękuję serdecznie, to tylko tyle.
Jesteś szczęśliwy, kiedy jest taki dzień?
Ja bardzo szczęśliwy jestem.
Czujesz się dumny?
Bardzo dumny. Bardzo dumny.
Jest powód.
A przeżyłam bardzo, że nie byłem w, w te, teraz w tym w Arnhem na osiemdziesiątym. No jestem po, po N W T S-ie, więc nie. A tam trzeba chodzić, niestety. Jestem dumny. Dumny z, bra z brata mojego.
Masz prawo. Wszyscy Kazimierzanie mają prawo być dumni.
Tak, nie ukrywam wcale tego. A najlepiej, jaki to był żołnierz, to widać, ile jest żołnierzy.
Ja przypomnę tutaj dla przede, przede wszystkim mieszkańców Kazimierzy, że po zakończeniu tej imprezy po piętnastej zapraszamy do parku. Tam też coś przygotowanego jest dla młodzieży i naszych mieszkańców. I gorące brawa i mamy zwyciężczynię w biegu na pięć kilometrów, a panów pobiegło na dyszkę. Gorące brawa tutaj dla zwyciężczyni. Numer osiemdziesiąt jeden. Po raz pierwszy u nas?
Nie, drugi.
Drugi. No i jak dzisiaj?
Bardzo fajnie. Lepsza trasa niż w porównaniu do zeszłego roku. No biegliśmy wokół zbiornika w tamtym roku, zakręcaliśmy dwa razy i to wybija strasznie.
A, to pani była wtedy na biegu pana Marka Zwolańskiego dookoła, a teraz jest po prostu dłużej, dlatego.
Tak, ale generalnie impreza super, organizacja.
Jak często trenujesz na co dzień?
Panią, tu jest dziesiątka. Numer sześćdziesiąt pięć.
E, sześć razy w tygodniu. Niestety e, nie da się inaczej trenować, jeżeli chce się osiągać wyniki.
Fajnie, jak masz na imię?
Małgorzata.
Dzięki.
Dzięki również.
Już nie zdążyłem.
Kolega wygrał?
Jesteś pierwszy? A to jestem.
I skąd przyjechałeś?
Biskupic, gmina Koszyce.
Gmina?
Gmina Koszyce.
Koszyca? No, biskup.
Bardzo blisko, tak jest, tak jest.
Bliziutko. No to mogłeś w zasadzie przybiec.
Mogłem przybiec. <laughs>
Trudna trasa?
E, nie, ale wiatr dzisiaj doskwiera strasznie. Ten czołowy w pewnych momentach faktycznie przeszkadzał.
Czyli przeszkadza.
Ciężko było się ubrać.
Mm.
Trochę zimno, trochę ciepło, trochę słońca, trochę wiatru.
Trochę słońca.
Ale poniżej dwudziestu tak. Można powiedzieć po Proszowicach. Kolejny tydzień, kolejny bieg i no i udało się przynajmniej zrobić to minimum.
Masz na imię?
Dawid.
Bardzo. Bo życie nie jest sprawiedliwe. Czy pani zna zwycięzcę tego biegu?
Na pięć kilometrów czy na, na ile?
Na ile? A na którego pani zna?
Na pięć kilometrów.
No właśnie. I to jest nieuczciwe. Nieuczciwe jest w tym, że nie dość, że facet najszybciej biega, to jeszcze ma najładniejszą dziewczynę na świecie.
Jak? Pierwszy raz w Kazimierzy.
W biegu tak.
Wygrałeś?
Yy, chyba tak, no. Nie widziałem, żeby ktoś biegał przede mną, więc zdaje się, że tak.
Trudna trasa?
Yy, ciekawa. Yy, nie była trudna. Yy, trochę wiatr nam utrudniał zadanie, ale to też była okazja, żeby odskakiwać rywalom.
Ale powiedz mi taką rzecz. Yy, patrząc na czas, jesteś zadowolony?
Yy, zresztą dla mnie to był bieg bardziej treningowy, yy, ale zdziwiłem się, że był aż tak szybki. Myślałem, że będzie wolniej, szczerze powiedziawszy.
To jest bieg przełajowy, terenowy, więc ma...
W międzyczasie tutaj gorące brawa dla zwycięzcy biegu na dziesięć kilometrów numer
Trochę tak, ale jednak trasa jest utwardzona, jest większość e, po asfalcie, więc nie, nie, nie powiedziałbym, że jest bardzo przełajowa.
Bardzo dobry czas na naszej
Rozumiem. Skąd przyjechałeś?
Z Krakowa.
trasie.
Z Krakowa. I masz na imię?
Mateusz.
Trenujesz codziennie?
E, znaczy no tak cztery pięć razy w tygodniu. Amatorsko.
Kolejne trzy. Tutaj zapraszamy po prawej i pana, który biegnie dalej na dyszkę.
A było całkiem w porządku.
To nie jest tak, że w mundurze biega się pięć kilometrów, bo to nie jest takie proste.
No tak się nie przelicza, ale było całkiem w porządku. dwadzieścia trzydzieści na najgorszy czas.
Jesteś zadowolony z wyniku?
Nie, mogło być trochę szybciej, ale but mi się rozwiązał. Już na drugim kilometrze i jakoś sobie musiałem radzić.
Starszy szeregowy Łukasz Michałczyk, a zwyciężył kapral Bartosz Tur. Zapraszamy.
Biegasz na co, biegasz na, na co dzień dużo?
Tak, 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 ultramaratony.
Tak?
Tak.
I kolejni
Masz na imię?
Bartosz.
zawodnicy, którzy...
Matko jedyna, jakie to było piękne.
Dziękuję.
I mamy uczestniczkę biegu na dziesięć kilometrów, chyba pierwsza pani, tak?
Dla dwóch najważniejszych.
Ja wiem, że do dwóch.
Zobacz, misiu, jaki dostaliśmy medal.
<laughs> Jasne. No przecież. To teraz powiedzcie mi, jak maleństwo ma na imię?
Ma na imię Konstanty. Dwa latka.
I gorące brawa dla kolejnego uczestnika, który kończy próbę na
Lata, ja nie rozpoznaję takich.
<laughs> Mama zdobyła ci medal.
dziesięć kilometrów.
Mama zmęczona?
Proszę. Nie, aż tak bardzo nie, ale wiatr bardzo dawał się we znaki dzisiaj.
Ale biegasz takie dystanse normalnie?
Biegam dłuższe i w zasadzie to jest przystanek w drodze do maratonu.
Aha. Ale gdzie?
Za tydzień biegnę maraton i to jest taki w Katowicach.
W Katowicach.
Tak.
Maratonów w ciągu roku nie przebiegnie się zbyt wiele.
Nie.
Ale przebiegniesz ten maraton, czy będziesz próbowała?
Nie, nie, przebiegnę. W tym roku zrobiłam w Dębnie wynik dwa pięćdziesiąt dwa, więc chciałabym go poprawić, aczkolwiek przy takich warunkach pogodowych nie wiem, czy się poprawi te dwie godziny pięćdziesiąt dwie
I mamy zwyciężczynię Nordic Walking.
Skąd przyjechaliście?
minuty. Przyjechaliśmy z Kielc.
Kielc.
Tak.
I masz na imię?
I gorące brawa dla
Ja mam na imię Ania.
A małżonek?
Nordic Walking.
Łukasz.
Fajnie, małego już znam. Papa!
Pa, pa!
No przecież! Był rozkaz i trzeba wykonać, tak?
Oczywiście, ale i przyjemność.
A za mund- A za mundurem?
I mamy pierwszą,
Panny sznurem.
Panna sznurem.
chyba i ostatnią żołnierkę, która biega.
Jesteście razem?
Tak.
Gorące brawa dla niej. pięć kilometrów.
I co, jesteś dumna z chłopaka?
Jestem, zawsze jestem dumna.
Gratuluję. Tu w jednostce powiedz mi jedną rzecz.
Żołnierze, którzy dobiegają do końca swojej próby.
Trudna praca?
Nie.
A teraz tam zemdlał.
Przyjemna.
Filmowałem twój warkocz, masz najpiękniejszy na świecie. Trudno było?
Nie.
Do przegryzienia.
Daliście radę.
Oczywiście, że tak.
No, jesteście ten, raczej...
To tylko pięć kilometrów.
To tak rozgrze rozgrzewkowo.
I brawa dla kolejnych uczestników naszych biegów.
To znaczy, wygląda, że macie silniejsze ręce niż nogi.
Siódmego biegu majora Zwolańskiego i naszych biegów Megalita.
No ale jedno z drugim idzie w parze. No.
Super.
Aczkolwiek wyciskanie byłoby prostsze.
Proszę, mam pytanie. Biegliście w parze?
Tak.
Czyli w zasadzie po dwa i pół kilometra.
Tak.
Marek, ja cały czas filmuję. Zobacz, jak ona wygląda.
Z ładną dziewczyną, widzisz?
Kto jest bardziej szczęśliwy?
Oboje. Znaczy, dzisiaj ja.
Bo dobiegłeś?
Tak, bo przeżyłem.
To przeżyłeś. Tu widziałem, dziewczyna też się emocjonowała.
Tak, bardzo przeżywałam.
Dlatego, że nie chciała wracać sama do, do, do domu.
Dokładnie.
Tak, teraz ona będzie prowadzić.
Przyjechaliście skąd?
Z Krakowa.
Z Krakowa. Megality, jakie one by nie były, połączyć z wojskiem i z bieganiem y, będzie trudno, a jednak...
Jednak udało się i udaje się już dwunasty raz.
Zapraszam tutaj do mnie jeszcze, widzę, dobiegł pan Andrzej Szczepanik.
To już jest dwunasty raz?
Proszę tutaj na dwa słowa.
To jest dwunasty raz i, i no tego to nie wiem, ale tak
I ja tu jestem dwunasty raz?
No,
Znaczy ja jestem na
przypuszczam.
tu mamy taką małą
wszystkich, dlatego pytam, bo nie...
No to, to dwunasty raz i na pewno nie ostatni.
prezentację, to prosimy o przygotowanie się.
Także co roku staramy się ubogacić niejako ofertę. Coś nowego dodajemy, coś modyfikujemy i za każdym razem jest coś fajnego.
Mam pytanie archeologiczne, nie naukowe, ale archeologiczne. Mianowicie kolejne odkrycia, które się tu pojawiają, wskazują, że ten teren, powiedzmy od kilku tysięcy lat był ciągle zasiedlony.
Jeszcze raz.
Ależ oczywiście, zawsze powtarzam, yy, dorzecze Nidzicy jest tak bogate w znaleziska archeologiczne, że gdzie byśmy nie wbili łopatę, zawsze coś znajdziemy.
Jeszcze raz zapraszamy tutaj wszystkich żołnierzy. Ktoś jeśli chce się posilić, myślę, że już teraz na pewno nie braknie. Zapraszamy to na symboliczny talerz grochówki.
Ziemia były bardzo żyzne, to przywabiało po prostu ludność już od początku gospodarki rolniczej, czyli gdzieś od szóstego tysiąclecia przed Chrystusem.
Żołnierze, którzy tam
I od tego czasu notujemy co kilkaset lat zwiększony potencjał osadniczy tego terenu, aż do dzisiaj. Pierwsi rolnicy tutaj przyszli, krajobraz wyglądał zupełnie inaczej. Tu była puszcza, coś takiego jak obecnie puszcza.
Właśnie o to chciałem zapytać. Zakładamy, że to był las.
Tak, coś takiego jak ktoś sobie chciałby to wyobrazić, jak Puszcza Niepołomicka.
Organizujesz imprezy cykliczne. To wymaga wysiłku nie tylko twoich pracowników czy współpracowników, ale angażujesz sponsorów. Czy oni chcą w takich cyklicznych imprezach uczestniczyć?
Mam zawsze kilku sponsorów, na których mogę liczyć i myślę, że im bardziej będziemy się rozwijali jako Kazimierza, szczególnie teraz te nowe nasze baseny mineralne, tym łatwiej będzie o tych sponsorów, bo teraz już przynajmniej każdy będzie miał szansę, żeby w jakiś sposób zaistnieć tutaj u nas.
To naprawdę jest dwunasty bieg megalitów?
No tak, niestety.
Powiem ci, że zgubiłem rachubę, <laughs> chociaż najprawdopodobniej we wszystkich uczestniczyłem.
Tak, ja wiem, że pan uczestniczył, <laughs> ja pamiętam, ale no niestety już dwunasty.
To już dwunasty. No nie, niestety. Yy, ogarniasz już, bo tych cyklicznych imprez masz dużo. Ogarniasz to wszystko?
Tak, tak, no nie jest aż tak dużo. Znaczy, wbrew pozorom uczestników mamy coraz mniej i to mnie bardziej smuci, no bo wśród młodych ludzi, szczególnie tak jak widzimy tutaj przy biegach, im wie... kiedyś wydaje mi, wydaje mi się, że było więcej chętnych wśród młodzieży, no teraz jest coraz gorzej z tym.
To znaczy, jeżeli szkoły się nie zaangażują w przygotowanie dzieciaków, to nie będzie. Robert, gratuluję ci. Podziękuj wszystkim y, dziewczynom, no bo praktycznie cały sztab wyborczy dzisiaj to dziewczęta.
Tak, tak. Sztab sędziowski to dziewczęta przede wszystkim, tak.
Sędziowski, ja to nazwałem wyborczy.
A pozostali no to chłopaki, którzy też do widzenia od, od wielu, tak, od wielu, od wielu lat z nami.
No oni są na trasie.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia, do zobaczenia, dziękujemy. Zapraszamy.
Chłopaki mają ten trudniejszy, bardziej fizyczny element.
Tak, ich nie widać, natomiast wszyscy pozostali no są tutaj gdzieś, no niestety wszystko się nie robi samo, ale z roku na rok jest coraz łatwiej, tym bardziej, że robimy cały czas w podobnej trasie.
No trasa sama się nie robi.
Myślę, że ona jest na tyle ciekawa, że przez jeszcze długi czas się nie znudzi.
Dzięki.
Do zobaczenia.
Dla ostatniej uczestniczki.
I mamy ostatnią tutaj chyba uczestniczkę, czy jeszcze mamy kogoś? Na dziesięć kilometrów pani się nie poddała. Zaraz jeszcze zapytam.